Siemaneczko, witajcie w Counter-Strike'u. E, trochę mam spadki klatek, ale to nieważne. E, dzisiaj chciałem pokazać wam buga na Mirage'u, gdzie można wejść w ścianę. E, znajduje się on właśnie w tym miejscu. Na ścianę da się wejść. Wystarczy po-, podkucnąć tu. Tu mamy taką, tu jest ogólnie taki, taka kreska i pod tą kreską jest tutaj taki punkt. Posz-, y, podkucujemy tutaj. Potem, żeby sprawdzić, czy nam się udało już tutaj dobrze podkucnąć, yy, odklikamy właśnie control i skaczemy, yy, trzymając cały czas W. I właśnie wchodzimy w ścianę. Możemy strzelać, nie widać nas z tamtej perspektywy. Tutaj też możemy przez ścianę, o. E, możemy tu. E, e, bardzo, bardzo trudno jest stąd wyjść, niestety. O, dobra, udało mi się za pierwszym razem. Ale to, to by było na tyle w ba-, bugach w C S G O. I no, na razie. Pa, pa.